Sportowcowi ostatnia prosta się kojarzy raczej z czymś trudnym, ale też z czymś, co już jest blisko celu.
Na pewno ostatnia prosta również się wiąże z naszym dystansem. Ja z dziewczynami biegamy czterysta metrów, gdzie na ostatniej prostej to jest tak naprawdę często rozstrzygają się zawody i jest to już, można powiedzieć, walka o życie.
Ostatnia prosta kojarzy mi się e, przede wszystkim z takimi szlifami, ostatnimi szlifami przed startem. Dla mnie to jest bardzo ważny moment, bo w tym momencie czuję, że moje marzenia, moje cele nabierają realnych kształtów i że za chwilę nastąpi ta godzina zero, kiedy rzeczywiście zostaną one, mam nadzieję, spełnione i osiągnięte.
Jeśli porównując to do, do Szlachetnej Paczki, do pomocy ludziom, to ostatnia prosta to jest ten właśnie czas. Tak samo jak my sportowcy zawsze robimy wszystko, aby na tej ostatniej prostej dojść do tej chwili, na którą czekamy. Tak samo mam nadzieję, że, że my jako darczyńcy, my jako ludzie damy radę wspólnie pomóc wszystkim rodzinom, które tego potrzebują.
Borykałam się z kontuzją i ja tak naprawdę do ostatniego momentu walczyłam. Walczyłam o to, żeby znaleźć się w sztafecie, żeby móc wystartować, ale dzięki mobilizacji, dzięki wsparciu tak naprawdę dziewczyn, rodziny, najbliższych udało się i teraz już mówię o tym z uśmiechem.
Na dziewięć miesięcy przed Igrzyskami Olimpijskimi w Tokio, które zostały przesunięte właśnie o rok, doznałam kontuzji w czasie Mistrzostw Europy w Moskwie. Była to kontuzja troczka. Dla wspinacza jedna z najpoważniejszych i najtrudniejszych do przejścia kontuzji. Wszystko stanęło pod ogromnym znakiem zapytania. Po raz kolejny w swoim życiu, takim sportowym życiu, ale też i prywatnym odkryłam, jak ważni są ludzie, którzy są wokół mnie. Tutaj właśnie Mateusz, mój mąż, trener, e, moja siostra Gosia, czy przyjaciele, znajomi, rodzina, e, którzy rzeczywiście pozwolili mi przejść przez ten najtrudniejszy okres.
Po pewnym czasie sobie zdałam sprawę, że to nie dotyczy tylko mnie, tylko wszystkich osób wokół mnie, trenerów, rodziny, koleżanek, kolegów z klubu czy z kadry. Wszyscy wiedzą, że gram dla nich. Myślę, że to odczuwają. Trenuję po to, żeby e, oni też się cieszyli z mojego sukcesu.
Ważną rolę odegrał mój mąż, który przez tyle lat wspierał mnie w przygotowaniach. Mąż, trener, cała rodzina, no to bez tych ludzi tego medalu by nie było.
Dlaczego pomagam? To jest jedno z tych pytań łatwe, ale trudne. Natomiast od razu mi się tak w głowie, od razu pomyślałem, że po prostu lepiej się czuję, jak komuś pomogę. No i też uważam, że gdzieś tam to dobro potem do nas wraca.
Każdy z nas może znaleźć się w tej trudnej sytuacji i również chcielibyśmy, żeby znaleźli się na tyle życzliwi ludzie wokół nas, żeby również nam pomogli, więc mnie to osobiście chwyta za, za serce.
Motywacja, żeby pomagać, zawsze jest chyba taka sama. Chcemy sprawić komuś, komuś jakąś przyjemność, sprawić chociaż żeby na, przez chwilę pojawił się uśmiech na twarzach.
Osobiście uważam, że jeżeli każdy z nas zrobi chociaż Niewielki, dobry uczynek, to dzięki temu świat po prostu stanie się lepszy. I czasami, żeby pomóc drugiej osobie, tak naprawdę potrzeba niewiele, a jego uśmiech i szczęście jest po prostu bezcenne.
Już jedenastego dwunastego grudnia odbędzie się Weekend Cudów.
Nadal możesz pomóc tym, którzy tego potrzebują.
Tak naprawdę to od nas zależy, jak potoczy się ostatnia prosta Szlachetnej Paczki w tym roku.
Wejdź na w w w kropka szlachetna paczka kropka p l.